Siemanko wszystkim, chciałbym Was dzisiaj zaprosić serdecznie do nowego odcinka. Będzie to odcinek z importu, ale z aktualizacji importu z Ecuagenery, którego robiłem, nie wiem, z 5 odcinków temu. Jakby możecie wejść na kanał, odsyłam Was do tamtego filmu. Z roślin wszystkich, które mi przyszły. Zobaczymy ich korzenie, ich stan i czy może już coś rośnie. Także zapraszam do oglądania. A więc nie wiem, czy pamiętacie, co do mnie przyszło w ogóle. Próbuję się jakoś tutaj zmieścić w kadrze, dlatego się tutaj tak garbię. Ale przyszło mi anthurium luxurians. Taki. Zobaczcie, mu się praktycznie nic nie stało poprzez cały import. W sensie odciąłem mu małego listka, a tak to wszystko w porządku. Przyszło mi bessae aff z trzema liśćmi albo czterema. Uciąłem jednego i wypuściło już u mnie jednego malutkiego liścia. On dalej, dalej rośnie, jest dopiero maleńki. Przyszło do mnie również te, które się nie mieści w kadrze, czyli regale, nie AFF, tylko zwykłe regale anturium. To musimy na pewno zajrzeć w korzenie. I przyszło nam anthurium moroense. Dobrze mówię? Chyba tak, moroense. Tu ziemiórka lata. Które wypuszcza tutaj, nie wiem, czy będzie widać, ale z tej strony bardziej, o tak. Widzicie? Wypuszcza mi listka. Szalona, co? Dopiero co przyszła już, a już listek. Dobra, od czego by tu zacząć? Może tak to podstawię troszkę, troszkę. Zacznijmy od najmniejszej rośliny, którą przed chwilą podlałem, co było nie jakieś super mądre. No bo teraz mam cały, cały mokry mech. Zobaczcie, można go praktycznie wyrzymać. Ja go dosłownie przed chwilą podlałem i stwierdziłem, że w sumie tego przesadzę do zwykłego podłoża, nie będzie się w tym męczył. Nie chcę tu za bardzo w korzeniach ingerować, skoro mi tak ładnie rośnie. Może powinienem zostawić go w tym? Co wy sądzicie? Widać wzrost korzeni, spójrzcie. Jest taki jeden z nowszych. Tu są wszystkie białe, w ogóle żadnego zgniłego nie ma. Żadnego, więc no to anturium to kompletnie na plus mnie zaskoczyło. Praktycznie wszystkie podjęły wzrost, więc jakby idealnie, super. Próbuję to troszkę oczyścić, w sensie może bym nie chciał, ale chyba chciałbym go w tej samej doniczce zostawić. I wtedy w sumie byłoby przyjemnie zrobić jakąś mieszankę z Z podłożem hydroponicznym, ponieważ mam wrażenie, że w samym mchu rośliny rosną trochę wolno. W sensie dużo wolniej, mam takie wrażenie. Może to jest błędne wrażenie, mam wrażenie, że ten jakby nawóz, no, mech dłużej trzyma wodę, tak? Więc są trochę rzadziej podlewane. I mam wrażenie, że no przez to, że mają mniej nawozu, albo u mnie trafiają na po prostu dni, gdzie akurat nie nawożę, to one no, na logikę, bez nawozu, z mniejszą ilością nawozu będą wolniej rosły. No i przynajmniej u mnie zauważyłem dużo mniejszy ten wzrost, w sensie przyrost roczny. Więc stwierdziłem, że go wrzucę do hydroponiki, ale z mchem. Pomieszam zaraz to podłoże. Korzenie są przepiękne. Naprawdę są ładne. Zobaczcie w środku. Widzicie? One są po prostu wszystkie ładne. Nie wiem, jak ja to wrzucę jeszcze. Nie wiem, czy w ogóle jak się wkurzę, to zrobię w samym mchu i tyle <laughs> będzie stało. Dobra, na chwilę to tutaj odkładam. Tu mam jakieś takie... Czy co, ja to zmiksuję, w sensie potnę to i do Was wrócę, bo nie chcę Wam hałasować. Dobra, mniej więcej to wymieszałem. To jest mniej więcej stosunek 1 do 1 mech i podłoże hydroponiczne. I teraz spróbujemy to jakoś wsadzić. Poczekajcie. Tej naklejki nie ściągnę. Może spróbuję. No nie, nie ściągnę. Ale na dno dam trochę podłoża. Nie chcę wam hałasować. Troszeczkę jeszcze samych kamyków. I teraz wsadzę tą moją roślinę i będę po prostu dopychał kamykami, w sensie podłożem hydroponicznym. Może jeszcze trochę dam na dno. Trochę teraz muszę ugnieść, żeby jednak wszędzie, wszędzie dotrzeć. Dopycham oczywiście, patrzcie, jak tak to widać korzenie, no to próbuję, żeby jak najbardziej weszło im w każdy z zakamarek te podłoże. Teraz zobaczyłem, że w sumie bardziej dla siebie to robiłem, w sensie pod swoim okiem, a powinienem wam pokazywać, jak to wygląda i co robię z tym wszystkim, nie? Więc już, już, już nadrabiam.
Mam nadzieję, że nie hałasuje za bardzo i że będzie mnie dobrze słychać przy tym. Jak to wygląda teraz na chwilę obecną? Czy nie ma tak jakby takich zaduszonych? Tu troszkę może dopcham. O, tu dopchałem. Tu wygląda w porządku. Tu może trochę dopcham. Wiecie, jakby to się ładnie ukorzeniało w mchu, więc super. Korzenie hydroponiczne wypuściło, czyli jakby, jak to się nazywa, rolę mech wypełnił, którą miał zrobić. Spójrzcie. Tu jest troszkę komora powietrzna, ale jakoś zaraz to dopcham, że już tego nie będzie. I wiecie, jak już one wypuściły te pierwsze korzenie hydroponiczne, to bez problemu jakby mogę nawet w taki mit wsadzać. Nawet w sumie gdybym chciał wrzucić od razu do zwykłej hydroponiki, tylko żebym miał po prostu problem z czyszczeniem tego mchu. Więc wrzucam do mieszanki i też będzie, wydaje mi się, że super rosło. Podlewam to bardzo podobnie jak hydroponikę, po prostu, ale jakby nie podlewam tego, jak wlewając wodę, załóżmy, że to jest woda, nie wlewam wody tu, tylko wlewam do doniczki, czyli jeżeli podłoże hydroponiczne coś podciągnie, to wtedy mech dopiero będzie suchy. A czasami, szczególnie z ostatnimi partiami mchu, zdarzało się tak, że jeżeli podlewałem od góry, to ten mech wszystko chłonął, dosłownie wszystko i potem korzenie gniły. Więc od tamtego momentu robię tak, że po prostu wlewam do doniczki, a nie bezpośrednio leję po mchu. Dobra, chyba powinno być już wszystko w porządku. Jeszcze spojrzę tutaj, zaraz Wam pokażę. Ale patrzcie, na dole jest delikatna warstwa. Wstanę.
Na dole jest delikatna warstwa, jak widzicie, tego podłoża. Potem jest ten mech, którego... O, czekajcie. Którego nie oczyszczałem tutaj. Te piękne korzenie, które się same wykształciły. Czy nawet tu. I na górze jest warstwa, ale też z mieszanką z mchu. A tu jest najnowszy listek bessae aff.
Bessae odkładamy na bok. I czy teraz się zajmiemy luxuriansem, czy kimś innym? Jak myślicie? Może weźmy luxuriansa, żebyśmy mieli go jak najszybciej z głowy. Chciałbym go, wiecie co, tak ładnie. No tu jest dużo bardziej sucho. Jest bardzo sucho. Ups. Nie no, w środku jest delikatnie wilgotno, więc powiedzmy wystarczająco. Oczyszczam mech. Na tyle, ile mogę. Patrzę, czy nie ma jakichś zgniłków. Tu był jakiś malutki, ale to chyba był jakiś zgniły mech. Spójrzcie, jak na razie te korzenie wyglądają superancko. Tu też jest mech.
Tu jest korzeń bardzo wrośnięty, więc ja nie będę tego mocniej czyścił. Jak chce być wrośnięty, niech będzie. I tak robimy taką samą zasadę, co tam, czyli mieszamy podłoże hydroponiczne z mchem. Dobra, próbuję to jakoś bardziej jeszcze oczyścić, bo jest dość suchy mech i może mi się uda bardziej niż w tamtym wypadku. Patrzcie, ile go tutaj w ogóle było. Będziemy robić te... O, zobaczcie, jak poszło ładnie. Nie używam na to dużo siły. Czekajcie, tu może są jakieś zgniłki. Nie widzę. W sensie to są jakieś takie przysuszone delikatnie korzenie, ale nie podgniłe. One też nie są, wiecie, zasuszone, że już nie żyją. Po prostu widzę, że nie są jakby najwitalniejsze na świecie. Ja też widzę i pamiętam, jak ja to czyściłem, bo jednak był problem, tak? Z czyszczeniem tego. O, spójrzcie. Mech! Mech mnie oblazł. Wsadzimy to trochę chyba głębiej tym razem. Co to jest? Tu jest taki korzeń, który mi się troszkę nie podoba. Spójrzcie, ale na końcu jest biały i żywy, więc go zostawiam. Nie będę bardziej obciążał. Najwyżej podleję z enzymami i to wszystko rozłoży się. Dobra, dobra, dobra. Na chwilę odkładamy roślinkę. I ja w tym czasie zrobię te podłoże jeszcze raz tak samo jak przed chwilą, czyli po prostu ciacham to i mieszam z tamtym podłożem zwykłym hydroponicznym. Dobra, mam tu wstępne podłoże. Na dno posypię trochę samego podłoża. Jest same podłoże na dnie. Pewnie Wam hałasowałem, więc to wyciszę. I teraz jeszcze trochę tego. Okej, fajnie. No i teraz wrzucamy naszą roślinkę.
Jak zrobią się komory powietrzne, nie wiem, czy się tak nazywa profesjonalnie, ale jakby, no takie miejsca, gdzie jest po prostu same powietrze, a nie ma podłoża, to w tym miejscu może Wam roślina podsychać.
Co próbujemy zasypać, żeby tak jak mówiłem wcześniej, żeby do każdego zakamarka wyszła. To jest w sumie dość ważne. Jak zrobił Wam się komory powietrzne, nie wiem, czy się to tak nazywa profesjonalnie, ale jakby no takie miejsca, gdzie jest po prostu same powietrze, a nie ma podłoża, to w tym miejscu może Wam roślina podsychać, co będzie nie najlepsze w skutkach później, bo może Wam po prostu zacząć gnić od podstawy.
Chyba wziąłem, to podłoże było trochę bardziej zrobione z mchem, mam takie wrażenie. No, jak to wyglądają korzenie? Czy je w ogóle widać? Nie no, w niektórych miejscach widać, więc to jest akurat spoko. Zaraz wam wszystko pokażę. Spójrzcie, jak to wygląda na chwilę obecną. Zaraz wam pokażę jakby efekt końcowy, bo nie będę wam pokazywać tak pojedynczo, nie? Wsadziłem ją też głęboko, żeby ona podrastała tymi korzeniami powietrznymi do gleby już, żeby po prostu mogła się umacniać. Chociaż ona naprawdę całkiem, całkiem dobrze przeżyła ten import, bo to jest wszystko z importu, nie? Ale mówię dużo nie. <laughs> Jeszcze na górę bym posypał tą resztką, co tu mam, plus jeszcze zwykłe podłoże posypię, żeby tak nie wysychało po prostu. Dobra, przychodzę już z gotowym produktem, że tak to nazwę. Spójrzcie. Na dnie jest warstwa. Później jest mieszanka. Generalnie wszystko potem już było mieszanką. Spójrzcie, jak to wygląda. Korzonki widać. Tu jest na przykład. Widać go? Widać. Tu zaraz obok jest ładny. Powinno być wszystko w porządku moim zdaniem. Szukam tego ładnego, na którym miałem się opierać, żeby wam go pokazać. Ale go teraz nie <laughs> widzę. Gdzieś tutaj był. No nieważne, spójrzcie, jeszcze z bliska wam. To jest jedyne, to był jakiś uraz, przez co no po prostu tak się zrobiło. Anthurium luxurians, bo nie wiem, czy mówiłem. Ale bardzo fajnie przychodzi import. Widzę, że tu ma jakieś plamki. W tym momencie to zobaczyłem. Zobaczcie, jakie dziwne plamki. Żółtawe. To nie jest światło odbijające, to są plamki. Wygląda trochę, wiecie, jak co? Jak variegata, no ale oczywiście to nie jest variegata. No fajnie, dobra. Ważne, że jest przesadzony, tak? Dobra, ten mech. Przykładam tutaj. Będziemy teraz, że tak powiem, tego większego gałgana obserwować. I tu nie zamierzam robić mieszanki hydroponicznej, chyba że to będzie ta roślina. Chociaż jeszcze nie wiem, naprawdę nie wiem. On jest chyba w takiej samej wielkości doniczkach? O tak. Dobra, pójdźmy, zacznijmy od tego, bo jest bodajże suchszy. Tamtego dopiero podlałem. Nie wiem czemu w ogóle przed samym filmikiem zacząłem podlewać rośliny, no ale już to zrobiłem. Okay, wyszło to całkiem nieźle, ale od razu widać, od razu. Wow.
Trochę śmierdzi, trochę śmierdzi, nie powiem, że nie. Od razu widać zgniłki. Zobaczcie, co jest cały zgniły korzeń. Chcę, żeby to mi się wypieprzyło, bo będzie dopiero płacz, jak będę musiał to zbierać. Ale ja to od razu widzę cień. No, sporo ich jest. Tych zgniłków. Zobaczcie. To są po prostu korzenie. Nie do końca, które się przystosowały do tej... Gdzie to jest? To ten jest taki zgniły. Patrzcie, on jest do momentu dobry. Chcę wam go całego pokazać. Patrzcie, jaki był długi. I do momentu jest zgniły. Tnę tu od zdrowej tkanki. Taki wielki, długi, zgniły korzeń. No i co? Po prostu teraz jest czyszczenie. Teraz jest czyszczenie. Boże, jak zaraz będę musiał oczyszczać ten mech. No, te korzenie z tego mchu, to będę płakał. Dopiero wtedy będę płakał. Nie, co przed chwilą robiłem. Jak są maluszki, to nie ma tyle kłopotu z nimi, co z taką wielką rośliną jak to na przykład. Ale widzę też, że jakby on ma potencjał do rośnięcia, albo przynajmniej mam takie wrażenie. Oczyszczamy dalej oczywiście. Z tych zgniłków. Jest ich sporo. Jest ich sporo nawet w sumie. Najwięcej z wszystkich roślin, chociaż jeszcze w moroense nie patrzyłem. Ale patrzcie, z plusów no nie pokażę wam teraz, bo nie chcę tego podnosić. Ale jest biały korzonek, który rośnie, więc już fajnie. Tutaj też jest, zobaczcie jaki. Podjął wzrost, jest super. To jest najważniejsze, że się już przystosowuje do hydroponiki. Pokażę wam potem na koniec, ile było tych zgniłków, ale nie mam jak się za to na razie zabrać. Dobra, tu jakoś tak. Ciach. Tu jakoś tak. Ciach. No sporo ich będzie, no ale trudno. Jakby po liściach w ogóle nie pokazuję, jakby ktoś pytał. Zaraz go wam pokażę, ale w ogóle nie pokazuję, <laughs> jakby miał zgniłe korzenie. Nawet nie ma jednej takiej zmiany, która się pojawiła u mnie, tylko wszystkie już, jeżeli są, to są mechaniczne, które przyszły wraz z tą rośliną, więc no tak naprawdę gdybym nie nagrywał tego filmu, to chyba bym nawet nie spojrzał do korzeni. Co może i by było głupie, no bo teraz przynajmniej wiem, że ona gnije. I to całkiem mocno. Myślałem, że mniej, bo myślałem, że mniej. Ja widziałem przez doniczkę parę tych zgniłków, a nie spodziewałem się, że aż tyle. Jeszcze co, ja muszę to chyba tak oczyścić, tak jak myślałem, że będę musiał. Tak jak się bałem. Bo to będzie po prostu wygodniejsze dla mnie. Więc oczywiście mech używam drugi raz zaraz.
A może na górze będą... O, ja już widzę tutaj na przykład korzenie, które są dużo ładniejsze. Od razu tutaj widać, widzicie? Korzonek. O, może wam to pokażę jakoś. Korzonek, który... Nie, nie pokażę wam, bo wszystko rozsypię. Który podjął wzrost. Więc no nie jest najgorzej, naprawdę nie jest najgorzej. To, że już rosną te korzenie, to jest super znak. Naprawdę. Bo mogły po prostu wszystkie gnić i nie widać w ogóle w nich życia. To by było jeszcze gorszą sytuacją. Ten jest cały czarny u podstawy, co mi się trochę nie podoba. Oj, nawet bardzo. Oczywiście już po takim czasie wydaje mi się, że będę mógł użyć enzymów. Znaczy generalnie jest zalecane, żeby używać je od razu też przy każdym podlewaniu. Zgoda, tylko mam wrażenie, że jeżeli się przynosi rośliny do hydroponiki, przynajmniej w moim przypadku tak jest, o tak, z autopsji to znam, że jeżeli przenoszę roślinę, czemu jest tu zgnite, ale żyje? Nie wiem. To jeżeli ją przenoszę i podleję ją enzymami na rozkładanie tych korzonków, to gniją nawet takie, które normalnie by, znaczy gniją nawet te, które... Poczekajcie. Enzymy rozpuszczają te, które nawet by nie gniły normalnie, bo są po prostu uszkodzone przez czyszczenie korzeni i dlatego ja używam po jakimś, nie wiem, miesiącu, czasem 2 tygodniach, czasami 3 tygodniach, po jakimś czasie po prostu, nie od razu, żeby też oszczędzić te korzenie, które są w takim średnim stanie, ale dadzą radę. Bo jakby jak się używa tych enzymów, to mam wrażenie, że one też rozpuszczają te takie w średnim stanie. To nie jest najgorsze, ale nagle możesz stracić cały system korzeniowy, bo enzymy ci go rozpuszczą. Czy tu są nadal zgniłe korzenie? Nie wiem, jak wy to widzicie w tym momencie, ale powiedzmy, że się skupię, żeby to jak najszybciej zrobić. Teraz nie wiem, czy na przykład do hydroponiki tego... Nie, no już zostawię w tym. Nie będę kombinował, co? Niech on wyrobi ładne korzenie i wtedy będę mógł kombinować. Czyszczam to palcami, bo nie mam dwóch rąk, żeby trzymać nożyczki w drugiej po prostu. Ale zobaczcie, tu jest korzeń, który rośnie, tak? Fajnie, więc mam nadzieję, że to jednak odbije bardziej. Tu odrywam jakiś zgniłek. Tu jakiś zgniłek złamany. Czyli dużo jest zgniłych przez to, że były uszkodzone po prostu i I potem one po prostu przy wilgoci czy przy nadmiarze wody, no bo w mchu jest woda, one zaczęły podgniwać. Jakby to jest normalne przy czyszczeniu korzeni, tak? Oddawaj go, moroense. O, oprzyj się o mnie i lecimy z tematem. Dobra, teraz wezmę już nożyczki. Ale generalnie, jak na zimowy import, jak na mój <laughs> pierwszy import, może tak, to rośliny przyszły naprawdę w super stanie. Naprawdę super stanie. Zobaczcie, jak one w ogóle wyglądają. Ja nie wiem, czy straciłem, no może z jednego, w regale, ten, który ma najbardziej podgniłe korzenie, nie straciłem żadnego liścia. Ale to też jest, pamiętajcie, że to nie jest tak, że nie wiem, za każdym razem będą tak gniłe. Nie, ponieważ przypomnę, jak pójdziecie do tamtego filmiku, to zobaczycie, że on miał suche korzenie i jakby najprawdopodobniej też przez to one tak pogniły, no bo potem dostały wilgoć, no i po prostu były zeschnięte. Dobra, spójrzcie, to są korzonki. Tak jak mówiłem, one podjęły wzrost w niektórych momentach. Tu widzicie białego zaraz obok Was. No co mam w ogóle więcej powiedzieć? Wyczyściłem. Spójrzcie, ile było zgniłków. To jest bardzo dużo. Praktycznie cała garść. To wszystkie podgniłe korzenie. I czy coś jeszcze mam wam do dodania? Chyba nie. Chyba go zaraz zasadzimy po prostu. Dobra, oczywiście zasadzimy go do tej samej doniczki, czyli do tej. To na dnie ma troszkę ubitą tą. Ale może trochę dorzucę. Wiecie, tak pojedyncze kamienie. Żeby, no nie wiem w sumie <laughs> nawet co robię, ale parę dorzuciłem. Jeszcze dorzucę mchu. Opa. I wsadzamy, bo teraz jest, jak zauważycie, troszkę mniej tych korzeni niż było. Może to i lepiej. Może to i lepiej, może nie będę tak mocnie dociskał tego, bo się nie będą mieściły, tylko normalnie już je wsadzę. Wszystkie te zgniłki odpadły, tu jest jeszcze jakiś jeden pojedynczy, więc wydaje mi się, że już powinno być w porządku. Ja to z enzymami, tak się mówi? Enzymami po prostu, co ja gadam. Ja to enzymami podleję, żeby co, jeżeli jeszcze zgnije, jakaś końcówka przygnije, pojedynczy korzeń, żeby mi po prostu nie zjadło to zgnilizna całej rośliny. I powinno być w porządku, wydaje mi się już. Jeżeli nie będę widział takich dużych zgniłków, to nie będę po prostu zaglądał do korzeni. A dopiero jeżeli bym musiał coś interweniować, wtedy może bym
zaglądał w razie czego. A tak to nie mam zamiaru na obecny moment. Boję się, że zrobię to zbyt niechlujnie i na przykład gdzieś się mogą zrobić te komory powietrzne. Komory, no nie wiem, czy to się tak w ogóle nazywa, no ale wiecie, o co mi chodzi. Przestrzenie powietrzne, że będą korzenie mi się wysuszały, no ale mam nadzieję, że jednak tak się nie stanie i że robię wszystko dobrze. Jest twardy ten korzeń. Dobra, ja to dopcham i zaraz do Was wrócę. Dobra, tak to wygląda z bliska. Zobaczcie. Tu niby mogłem trochę więcej dać mchu, ale wiecie, jak nie chcę tego mocno uciskać. Więc ja tak to już zostawię. Dam enzymy, powinno to być wszystko w porządku, zobaczcie. Te korzenie naprawdę wyglądają ok. To jest ładny, tu jakiś rośnie, więc no dajmy mu nadzieję. Jeszcze Wam zbliżę na liście, no bo spójrzcie, jakie są śliczne. Anthurium regale. I generalnie jest uważany za jedno z cięższych, w sensie poza witryną. A jak na razie to zobaczcie, nawet liście mi nie odrzuca, nawet one nie żółkną. Nic się z nimi nie dzieje, są takie jak przyszły. Więc no, na razie jest wszystko ok. Wiecie co? Ostatni jest Anthurium moroense, także z importu, jakby to jest film o importach. Ale spójrzcie u niego na blisko, to jest jedyny, o tak, korzenie całkiem nieźle, co nie? Całkiem nieźle, ja bym powiedział, że nawet są w porządku. Czy widzę jakieś, które podjęły wzrost? Dajcie mi chwilkę, bo na pewno taki się znajdzie. Tutaj, tu wydaje mi się, że jest taki. Te tutaj w ogóle nie gniją, więc wydaje mi się, że tak, wszystko w porządku jest z nimi, ale słowo wszystko w porządku to jest nawet za mało w tym wypadku, bo spójrzcie. Oprócz tego, tak może będzie widać, że wychodzi nowy liść. Chciałbym na niego złapać ostrość, no ale zobaczcie, tutaj wychodzi nowy listek. Tutaj idzie nowy stożek wzrostu. Widać go. A tutaj wychodzi kolejny. To jest efekt pasty cytokininowej, że mam aktualnie 3 stożki wzrostu. One pewnie obumrą. No ale miejmy nadzieję, że chociaż pierwszy raz mi się coś utrzyma. Jakby pod tym też nic nie widać, myślałem, że będzie gorzej. Ma jakieś plamy, oczywiście, ale to są takie naprawdę w ogóle niewidoczne. Ja na swoich aktualnych anturiach mam gorsze. Że na tych, zobaczcie, te liście ma takie trochę splamione niektóre, ale to mi w ogóle nie przeszkadza, bo jakby idzie nowy liść, idzie wszystko. I tu podlałem go dzisiaj enzymami z nawozem takim bardzo delikatnym. I mam nadzieję, że to mu coś da, bo ten liść chyba nie chciał wyjść, bo miał trochę przysucho. Zobaczcie, jak go teraz widać.
Więc no to co, cieszmy się, że tak jest w ogóle. Ja się szybko z wami jeszcze pożegnam.
Dobra, ja bym się z wami szybciutko pożegnał z tego biurka syfu i hańby w ogóle wszystkiego. Mam zamiar jeszcze nagrać jeden odcinek na szybko, dopóki to jest brudno, to już sobie... Korek. To już sobie wtedy pozbieram. No ale do was co? Dziękuję wam ślicznie za oglądanie, za to, że tu ze mną do końca dotrwaliście. No i życzę wam super nowego roku. Oby był urodzajny w sukcesy i żeby wasze jakby pragnienia, nie pragnienia, postanowienia noworoczne się spełniły. Jakby wszystkiego najlepszego po prostu i zapraszam do oglądania innych filmów. Pa!